Witam wszystkich widzów na moim kanale. Dzisiaj film nagrany z okazji zakupu nowych mieszkańców do akwarium. Dokładnie 29 stycznia w moim akwarium pojawiły się nowe ryby, 5 sztuk. Już pewnie ich widzicie. Są to szczupieńczyki karłowate. Takie małe rybki u mnie aktualnie mają ze 2-1,5 cm, nie więcej. Pojawiły się one w miejsce skrzeczyków karłowatych. Jeżeli chodzi o skrzeczyki karłowate, jeszcze o nich chwilę tutaj poświęcę uwagi. Były dłuższy czas 4 sztuki. I tak sobie postanowiłem, że jeżeli zostaną już 3 sztuki, to pomyślę, co dalej z nimi robić. No i tak w zeszłym tygodniu robiłem porządki w akwarium. Tak powierzchownie odmulałem i jak ruszyłem zwartkę malajską, to tam jeden skrzeczyk tak sobie siedział, taki był jakiś, nie wiem, otumaniony czymś, tak jakby, nie wiem, dwutlenek węgla był przedawkowany nieraz w akwariach, to widać. Tak ta ryba w ogóle nie reagowała na moją rękę. Tak jakby no, dosłownie żyła swoim życiem. Było widać, że już nic z niej nie będzie. No to niestety, no, zostały 3 sztuki. No i zapadła decyzja, że sprzedam, że dam szansę innym rybom i zobaczę, jaki będzie efekt, jak to się wszystko tutaj w akwarium ułoży. Skrzeczyki dosyć szybko sprzedałem. Udało się znaleźć dla nich nowy dom. No i tak jak mówiłem, 29 stycznia kupiłem 5 sztuk szczupieńczyków. Mamy tutaj 2 samce i 3 samiczki. Mimo że są bardzo małe, to widać ich z daleka. Zawsze, zawsze na przodzie, zawsze na środku, tak jak bystrzyki Amandy. W wielu opisach jest informacja, że one praktycznie cały czas spędzają przy tafli wody. U mnie to nie do końca się sprawdza, bo bardzo często ich widuję, tak jak tutaj widzicie, mniej więcej w środkowej partii zbiornika. Bywają też takie momenty, że często je widać nawet i przy zwartkach na dole, więc ryba, która jest widoczna w każdym miejscu, jeśli chodzi o akwarium. Jeżeli chodzi jeszcze o zakup szczupieńczyków, to jeszcze razem z nimi dokupiłem 3 otoski, więc łącznie mam 5 sztuk, czyli 5 otosków, 5 szczupieńczyków i chyba 7 bystrzyków. I tam chyba ze 2 ślimaki czy 3 Ślimaki Helenki. To już jest docelowa obsada. Mam nadzieję, że będą długi czas w komplecie, że będą zdrowe. Na razie kilka dni minęło. Szczupieńczyki są w komplecie, a też wielu pisze, że potrafią nieźle skakać, żeby akwarium przykrywać. Akwarium jest przykryte, no ale to jest mała ryba i jak widzicie, no zwłaszcza ci, którzy mają zestawy shrimpseta, wiedzą o tym, że ta szyba nie jest idealnie szczelna, że są szczeliny po bokach. Mimo że nie są jakieś to szczeliny duże, bo z półcentymetrowe mniej więcej, no tak na taką małą rybę to myślę, że to jest miejsce do ucieczki, więc na razie obserwuję, mam nadzieję, że to się tutaj nie przytrafi, że będą cały czas w komplecie. Jak widzicie, tym razem blisko tafli. Fajne rybki, ciekawe w obserwacji. Bardzo ładne, jeżeli chodzi o kolory. Tutaj u nich płeć łatwo odróżnić poprzez ubarwienie, czyli samce mają dużo mocniejsze barwienie, bardziej taką kolorową tylną płetwę i inny kształt dolnej płetwy, a samiczki są takie nieco bledsze. Tutaj już widać, że dwa samczyki są, czyli mamy taki harem. Co mnie cieszy, że jest tutaj takie zróżnicowane to statko. <clears throat> Jeśli chodzi ogólnie o akwarium, ma się dobrze, rośliny rosną. Zwartka malajska oczywiście cały czas rośnie, już pojawiają się jakieś takie chyba oznaki odwapnienia w akwarium, ale to jest widoczne na starszych liściach. O, tutaj mamy kolejnego szczupieńczyka. Zwartka oczywiście rośnie, nie ma z nią większych problemów. Zwartka sercolistna wypuściła nowego listka, tam druga sztuka jest jeszcze schowana. Też jakoś sobie tutaj radzi. Mikrozorium, no niestety nie wygląda dobrze, jakoś takie dziwnie wybarwione liście. Starsze liście już takie mocno przybrązowiałe. Na razie jeszcze jest ta roślina, póki zbytnio nie straszy wyglądam, ale no nie wróżę tej żadnej przyszłości w akwarium. Jest pewnie kwestia czasu, jak już będzie naprawdę w fatalnym stanie, to niestety stąd zniknie. Może jakieś kamienie otoczaka dam jako dekorację. Za nim mamy, za mikrozorium mamy zwartkę wendtii, która też jest w takiej średniej kondycji, ale może jak tego mikrozorium nie będzie, zwartka dostanie większej ilości światła, to może poprawi się jej kondycja. Na koniec zwartki Spiralis Tiger Red. Tutaj starsza sztuka. Tutaj mamy dwie nowsze, bardzo ładnie rosną. Nie ma z nimi większych problemów. Tam są jakieś dwie sadzonki, które powolutku rosną sobie coraz większe.
Ogólnie roślina bezproblemowa, bardzo ładnie prezentuje się na tafli. Jej to takie dwukolorowe ubarwienie. Ogólnie podsumowując, akwarium jest w dobrej kondycji. Większych jakichś problemów nie ma. Tak mówię, takie jakieś pojedyncze oznaki odwapnienia, ale to tragedii nie ma. Na razie nowa obsada. Mam nadzieję, że będzie w komplecie. To tyle, że chodzi o to akwarium. Jeszcze kilka słów, jak już nagrywam film, poświęcę 10-litrowemu krewetkarium, ale to tak dosłownie chwilka, ponieważ tutaj zbytnio nie ma co mówić. Krewetki w komplecie, liczne statko. Dwie widziałem z jajeczkami. Anubias jakoś powoli wraca do normy i ten jeden, i drugi. Mchy bardzo ładnie rosną. Na przodzie mamy Christmas Moss. Jakieś ze 2-3 tygodnie temu kilka takich najdłuższych gałązek uciąłem, żeby tak leciutko to poprawić jego wygląd. Roślina bardzo piękna, bezproblemowa. Oczywiście krewetki dbają o jej kondycję, o czystość. Tak samo z drugim mchem, czyli mchem Flame Moss, który właśnie ładnie sobie rośnie w górę. Też w kondycji, nie będzie przesada, jak powiem, że w kondycji wzorowej. Zdrowiutki, czysty, taka naprawdę ładna, intensywna, mocna zieleń, tak samo jak widać tutaj. Raz na 2 tygodnie podmiana wody, w razie potrzeby czyszczenie filtra. No i to tyle. I tak to akwarium sobie funkcjonuje z tygodnia na tydzień. Nie ma większych problemów, tak jak mówiłem, właściwie żadnych nie ma tu problemów. I oby tak dalej. Więc to tyle w takim moim krótkim weekendowym filmie. Pokazałem Wam nowe nabytki, czyli szczupieńczyki karłowate. Mam nadzieję, że będą fajną ozdobą akwarium, że urosną, nabiorą kolorów. No i będzie na co patrzeć. To tyle. Pozdrawiam. Miłego dnia. Hej.